Siemanko widzowie, jestem Myszol Ruiny i witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Yy, przepraszam. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam moją kolekcję gier na P S jeden i na P S dwa. Jest dwadzieścia gier na P S dwa i dwadzieścia jeden gier na P S dwa i jedna gierka na P S jeden. Tą gierkę wy już znacie. Nie wiem, czy lubicie, ale znacie z mojego kanału. I jest to D F A D F A Premier League Stars. Angielski się kłania. I mamy tak, instrukcję, katalog gier sportowych E A Sports yy, oraz yy, kartę gwarancyjną i płytkę. No, ta płytka rysek ma. A zabawne, bo jak ją kupiłem, to twierdziłem, że jest w idealnym stanie. Nie wiem, czy wtedy nie widziałem tych rysek, czy się mi porysowała jakimś cudem. Tutaj jest komplet, komplet, czyli mamy i nie tylko instrukcję, ale też katalog gier oraz, oraz kartę gwarancyjną. Niestety pudełko potrzaskane, kupione w już niestety świętej pamięci sklepie Wieloryb w Poznaniu. dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt mnie kosztowało. Cyk i ok. Teraz kolejna gra Burnout dwa Point of Impact, kupiona w Lombardzie za dwadzieścia złotych, stargowane z trzydziestu. Co tu dużo mówić, mój najnowszy nabytek, podmieniłem sobie już pudełko. Instrukcja jest. O, tutaj jeszcze gorzej płytka, ale uwierzcie mi, że ona na szczęście działa. Teraz się zorientowałem, że dwudziestej drugiej, dwudziestej pierwszej gry nie ma. I teraz Dragon Ball Z Budokai dwa, gra, która niestety nie działa. Yy, tutaj po niemiecku. Dostałem ją w zestawie z konsolą na święta razem z, z Pro Evolution Soccer cztery. O. Może by trzeba było oddać płytkę do regeneracji, to może by się coś wyciągnęło z tej płyty.
Ech, nie próbowałem w sumie. Ej, to i Play trzy kupione za pięć złotych w Ceksie kiedyś. W sumie to nigdy w to nie grałem. Odpalałem to parę razy, płyta działa, ale nie mam tego. Kamery EyeToy. <laughs> Wtedy jeszcze nie wiedziałem, że to jest na kamerę EyeToy. A płytka też trochę porysowana. A jak za pięć złotych to w jaja nie będę zaglądał. Instrukcja gruba, bo jest tam w paru językach. I kolejna gra na P S dwa kupiona w Lombardzie za dwadzieścia złotych. Dostałem do niej gratis, bo były wystawione dwie gry. Ale powiem później, jaki to był gratis. I to była moja pierwsza gra na P S dwa. Później druga to był ten gratis. Yy, trzecia to był Inspektor Gadget, a później dwie to ten. A dwie późniejsze to były już te gry, co dostałem w zestawie i później już nie notowałem tego. Znaczy nie sobie nie ten, tego nigdzie nie zapisuję, ale w sensie, że pamiętam. I tak, co jest polskie wydanie? No! Ale jaja. Nawet w sumie nie zwracam na to uwagi. Nie jestem fanem gier sportowych, ale akurat FIFA Street dwa podobała mi się bardzo, jak z wujkiem Mateuszem grałem. O, fe. Czy wszystkie płyty u mnie muszą być porysowane? Nie wiem. Choć się domyślam. Okej. Dalej FIFA siedem, ona też będzie pewno porysana. Kupiona kiedyś w Lombardzie za piętnaście złotych razem z uszkodzoną płytą FIFA sześć. Tak. Tutaj też jest komplet, komplet yy, instrukcja oraz katalog gier Electronic Arts. Co by tu powiedzieć? No, angielskie wydanie i płyta, no jej. Ale z tego co pamiętam, to gra, ta gra chyba działa. Kurde, ja mam okropne stany, wszystkie gry powinny pójść do regeneracji. Yy, dobra. Dalej FIFA dycha. Ostatnio grałem z Kamilem. Pozdrawiam cię, Kamil. Co było dziwne w tej grze? Chociażby to, że z jakiegoś powodu nie mogłem grać gałkami i musiałem strzałkami grać. Co uwierzcie mi, gra w piłkę nożną strzałkami to nie jest zbyt miłe doświadczenie. Tej też. Yy, też. No, i polski język też i generalnie to też jest to taka już jedna z późniejszych gier. Może nie tych najpóźniejszych, ale dwa dziewiąte to już były te takie powoli, takie już wyczerpujące lata.
A to świnie. Polskie wydanie, a instrukcja po angielsku. Dobra, tutaj płyta chyba nie będzie aż tak straszna. O, parę rysek, parę palców. Da się przetrawić. Jestem kolekcjonerem takim, że zbieram wszystkie gry i we wszystkich stanach, byle żeby działała. Gran Turismo trzy Aspec yy, też będzie porysowana. Kupiłem ją za piętnaście złotych w Ceksie, ona była w okropnym stanie. Pudełko jest wymienione na nieoryginalne, ale tamto stare było, po, było, folia była pożółknięta i tutaj zerwana. W ogóle tutaj, tutaj okładka, tego nie widać, ale ona jest zamoczona od czegoś. Wydanie polskie i greckie, co? Od, odkrywam swoje gry na nowo. Tej gry akurat dawno nie tykałem. Aha. Dobra, nic. Porysowana, ale tak jak mówię, tylko dwie gry nie działają. To właśnie Dragon Ball Z i, i FIFA sześć, którą dostałem w gratisie i ona leży w konsoli. I kolejna gra jeszcze z naklejką, z Ceksa. Kiedyś tego nie odrywałem, a teraz... Dobra tam. Kurde, odkleję się. High School Musical trzy, Senior Year Dance, Crap. Nie powiem crap, ale dziadek mi ją kupił za pięć złotych. A więc ja mówię, wszystkie gry zbieram. Raz zagrałem gra, kurde, w naciskanie strzałek, crap. Płyta porysowana, jak chciałem to sprzedać, to oni chcieli mi przyjąć. W tym samym ceksie nie przyjęli, nie? Ironia, stamtąd kupiłem, a przyjąć mi z powrotem nie chcieli. Tutaj też komplet, komplet katalog gier Disneyowych. A to oraz instrukcja. Taki smaczek zawsze fajny. Sorry, że się zawiesiłem, na coś patrzyłem. I okej. O, teraz jest moja chyba ulubiona gra na P S dwa. Powiecie sobie, typ gra w <laughs> Inspektora Gadżeta Mad Robots Invasion, ale mówię wam, miodna platformówka. Szkoda, szkoda, że to wyszło tylko na P S dwa. Kupiłem to trzy lata temu w Ceksie. To była moja pierwsza gra z Ceksa i trzecia w kolekcji. Bardziej to dziadek mi kupił.
I to pudełko też sobie podmieniłem na niestety nieoryginalne. Tam to było oryginalne, ale też było połamane. Kupiłem tą grę bez instrukcji, o piętnaście złotych dwa tysiące dwudziesty. Bez instrukcji. Ta gra, nie wiem, czy to problem P S, mojej P S dwa, czy to problem tej gry, ale czasami ona się nie chce ten uruchomić, to jest zależy, ale w większości z przypadków się uruchamia. Sobie przechodzę tą grę, gram sobie w nią, już jestem na Londynie. Och, i kolejna gra Lake Master X i kolejna naklejka. Kolejna naklejka, tutaj jest też stara naklejka, yy, jeszcze widać, że z dystrybucji angielskiej. Yy, kiedyś kosztowała prawie dwie fun-, dwa funty. Midas Touch, czyli oczywiście firma, której nie muszę przedstawiać. Wracam po krótkiej przerwie. Lake Master X, tak jak mówiłem. Midas Touch i co? To jest gra o rybach. Kupiona też kiedyś chyba za dychę. Wydanie oczywiście, że angielskie. I to jest jedna z wcześniejszych gier na P S dwa, bo rocznik dwa tysiące drugi. Jeszcze też niebieska płyta i mam tylko dwie gry na niebieską płytę, czyli No C D Roma. I co? Płyta. Tylko raz odpalana była ta gra. W ogóle ta płyta jest jakaś taka dziwna. Tutaj ma. Nie wiem. Nie wiem to od czego to. Yy, instrukcja, Paragon. dwunastego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. I co ja tu wtedy kupowałem? Aha. Pro Evolution Soccer cztery i Exterminatora. I okej. Dobra, pierdoły. Yy. Później mamy grę z Lombardu. Też mam już długo w kolekcji. Zdarłem etykietę i nie pamiętam, ile ona mnie kosztowała. Dosyć dawno kupowałem, a w środku chyba nie ma paragonu. Jest to Medal of Honor Rising Sun. Ale to chyba mnie kosztowało jakąś dychę czy coś. Też nie grałem w tą grę, tylko raz odpaliłem. O, i tu płyta w pięknym stanie. Jest tam parę małych rysek, ale aż się zdziwiłam. Wydanie polskie, nie niemieckie.
Tutaj ta gra dwie, niby dwie dychy, a za darmo. Ta gra to jest chyba najcięższa gra na P S dwa ever. Zobaczmy sobie najpierw płytę. To nie wiem, czy nawet podpalałem tą grę. O. O nie, źle to wygląda. Dobra. Tutaj jest nie dość, że gruba instrukcja. W środku jest nawet karta rejestracyjna, jak się nie mylę. I to jeszcze jest katalog gier od Konami dwa tysiące trzy i dwa tysiące cztery. Wydanie angielskie. I teraz tak, grę, którą dostałem w zestawie, nie pamiętam, czy w nią grałem. Revolution Soccer cztery. Bez instrukcji. Płytka, jakiś stan. Oj. O, ja paduli, jeju. Co oni dodają do tych konsol? Czy to był Mikołaj? Pamiętajcie, drogie dzieci, że to był Mikołaj przecież. Bez urazy, jeżeli ktoś nie jest dzieckiem, a raczej na, najprawdopodobniej masz więcej niż piętnaście lat, skoro się tym interes-, skoro oglądasz moje filmy. Rayman Revolution kupiony za chyba cztery dychy. W seksie też. O kurde. Otwieraj się. O, też taka ładna płyta, ale to jest platynka. Też zjechana, grałem. Co by tu powiedzieć o niej w sumie? Wolę szalone króliki. Tak, i możecie mnie już spalić na stosie. Ale to dlatego, że no generalnie jest tam taki etap, którego nie mogę przejść i, i w sumie odechciewa mi się grać w tą grę. czterdzieści pięć złotych kupiona i Gran Turismo za piętnaście złotych. Okej. Wolę szal-, bo szalone króliki też sobie lubię grać ze swoją mamą. Fajna gierka. Ile nam zostało jeszcze gier? Sześć gier jeszcze. I Rayman Szalone Króliki za dwadzieścia pięć złotych kupione, dziadkowie mi kupili, pamiętam też. Dziękuję dziadkom. W cepsie. No dwadzieścia pięć złotych. Ta gra jest ze mną. Już jest rok, dwa lata już jest ta gra ze mną.
Płyta, tutaj nie, tego nie widać, ale tu, o, tu ma takie kółko, bo tą grę też dosyć często ogrywałem, co polskie wydanie, ale gra nie jest po polsku, co jest moim zdaniem świństwem, ale no, też da się grać. Jak można wydawać polskie wydanie nie po polsku? Hmm. Polska dystrybucja, lepiej to nazwać. Później Shadow the Hedgehog. Spoko, spoko. Nie jest zła, nie jest dobra. Znaczy, no jest dobra, w sumie fajna gra, giera. Też kiedyś do, dosyć mocno ogrywana przeze mnie. O i też średni stan. Ile to mnie tam kosztowało? Chyba też cztery dychy, no. I do tego instrukcja. Oczywiście granie dla Polaka po angielsku. Sonic Heroes. Gra, na, na którą długo polowałem. Oj, też w ceksie kupiona. Też chyba trzy dychy to na nie chyba. No, trzy dychy. Też instrukcja gruba. Też ogrywana giera, może nie tak dużo jak Szalone Króliki, ale też trochę grałem. Parę razy. Oczywiście wydanie brytyjskie. Moja mama lubi Simsy, to postanowiłem, że też sobie wezmę Simsy. I mam The Sims. Mama stwierdziła, że to jest słabe wydanie. Yy... Ja w to raczej nie będę grał. O, nawet są tu naklejeczki. Jedną wykorzystałem na konsolę, co pewno widzieliście. Yy... O, ale piękna płyta, jacie. Tylko lekko popalcowana, naprawdę mało rysek ma. Tutaj dwie dychy mnie kosztowała chyba. Manual. No i dwie gry ostatnie. To jest chyba gra bez instrukcji, no. Mam tutaj sobie zapisane, jak się to czyta. Więc to jest Tak and Pouvoir de Jeu. Czyli gra franc- francuska. Z tego, co, to, co wiem, to to była jakaś kreskówka, dwie dychy kupiona też. Kiedyś u Archona widziałem tą grę, tak więc sobie kupiłem. Też chyba tylko raz grałem. Taka platformówka trzy D z wkurzającym francuskim dubbingiem. Ten język w ogóle nie jest sexy, jak to się mówi. No i co by tu mówić? Francuskie wydanie. Oj, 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 oj. I ostatnia gra to jest Worms cztery Mayhem.
Fanem Wolvesów nigdy nie byłem. Możecie mnie znowu spalić. Możecie mnie wysłać do więzienia. Ale no, fajna giera, no. Gdybym wiedział, jak w to grać, to ten. Gdybym wiedział, jak w ogóle się gra w dwójkę, to wtedy by było jeszcze lepiej. Tak w pojedynkę tamto. Yy, tutaj. No, płyta te, też była trochę ogrywana. Dwie dychy mnie kosztowało. I to by było na tyle. Bardzo dziękuję za oglądanie tego całego żmudnego filmu. Się z wami żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia.